Cześć, z tej strony Samuel, kanał Total Spa. W dzisiejszym odcinku pytanie nurtujące wielu klientów, czyli czy warto zagłębiać wannę jacuzzi. W tym krótkim filmiku omówimy sobie plusy, minusy takiego rozwiązania, a na samym końcu będziemy mieli okazję usłyszeć, co łączy ciągniki siodłowe, kompresory w wanny jacuzzi i zagłębienie. Mega ciekawa historia. Zapraszam do oglądania. Spójrzmy na ten baner zawieszony za moimi plecami na wejściu do naszego pięknego salonu. Jak widzimy, ta wanna przedstawiona jest jako wanna wolno stojąca i producent właśnie zakłada, że w ten sposób będziemy planować nasze strefy relaksu. E, oczywiście, tak jak wspominałem, wielu klientów rozważa na pewnym etapie, kolokwialnie rzecz ujmując, wpuszczanie wanny w ziemię, czyli zagłębianie częściowe, całkowite, połowiczne. No i pytanie, co stoi za tą potrzebą? Odpowiadając jednym zdaniem, potrzeba estetyczna. Zazwyczaj to kwestia po prostu wizualności. Natomiast niestety, ale takie zaprojektowanie strefy relaksu ma swoje minusy. I w tym wszystkim musimy pamiętać, by te plusy nie przysłoniły nam minusów. I w tym filmiku zaraz sobie wszystkie plusy i wszystkie minusy po prostu dokładnie omówimy. Skąd bierze się ta potrzeba tych wartości estetycznych, a może inaczej, skąd bierze się inspiracja? Otóż tutaj są dwa źródła. Pierwsze źródło to jest troszeczkę, można powiedzieć, piłowanie gałęzi, na której sami siedzimy, czyli niestety, ale wypuszczanie katalogów przez producenta. Katalogi z pięknymi wannami, katalogi z realizacjami. Wybrane oczywiście są tam najpiękniejsze realizacje, które zazwyczaj są zaprojektowane przez projektantów, profesjonalistów. Oczywiście tam wszystko jest wymuskane do granic możliwości. Nie wiemy tak naprawdę, jakie za tym kryją się koszty, ile czasu były one przygotowywane. Natomiast otwieramy katalog, widzimy pierwsze zdjęcie i myślimy sobie, wow, też chcę coś takiego. Też chcę mieć po prostu zagłębioną wannę. Nawet tutaj widzimy na pierwszych stronach katalog realizacji. Pięknie zagłębione wanny. No i potem po prostu idziemy w tym kierunku. Drugim źródłem są projektanci, którzy bazują właśnie też na katalogach, na tym, co widzą w internecie, na tym, co najbardziej przykuwa po prostu uwagę, co jest wizualnie e, najbardziej, że tak powiem, no, z taką petardą. E, no i potem oczywiście też chcą klientowi pokazać coś, co, co po prostu wywali klienta z kapci, tak? I, po, i klient powie, wow, ale to świetnie wygląda, chcę to. Więc projektują po prostu właśnie w taki sposób. No i tak naprawdę Na przykład ja jako doradca techniczny na samym końcu tego łańcucha pokarmowego niestety, ale stoję przed przykrym obowiązkiem wytłumaczenia klientowi, że te rozwiązania, które oferują piękną estetykę, niestety mają swoje bardzo poważne konsekwencje, jeżeli chodzi o codzienne użytkowanie wanny, o kwestię serwisowania na wypadek, gdyby coś się zepsuło. No i w tym celu właśnie powstał ten filmik. Także wiemy już, jakie są plusy i skąd one się biorą, czyli katalogi, projektanci, to jest takie koło, gdzie tak naprawdę nie wiadomo, co było pierwsze, co było drugie, bo to po prostu się wszystko jakby zazębia. Natomiast teraz omówmy sobie, jakie są właśnie minusy użytkowania w ten sposób wanny, wanny zagłębionej. Jedną z największych niedogodności zagłębionego jacuzzi jest kwestia, jak umożliwić serwisantowi późniejszy dostęp serwisowy do właśnie takiej wanny zagłębionej. Markowe, porządne jacuzzi, takie jak właśnie to, ma dostęp serwisowy minimalny z jednej strony, minimalny, czyli taki wystarczający do normalnego serwisowania. Urządzenie gorszej klasy, niezaprojektowane w sposób inteligentny, w sposób ergonomiczny, wymagają bardzo często dostępu z czterech stron. Wtedy ten problem można pomnożyć razy cztery. Ale na szczęście w naszej tutaj wannie dostęp serwisowy jest niezwykle, e, niezwykle prosty. Tutaj po prostu nie trzeba mieć patentu, nie trzeba mieć studiów inżynierskich. E, mamy dostęp. E, tutaj są wszystkie podzespoły, więc nasz serwisant może po prostu tutaj wszystko naprawić praktycznie stąd, poza drobnymi, wyjątkowymi sytuacjami, ale to już po prostu są naprawdę wyjątkowo, wyjątkowe okoliczności. No i pytanie, co teraz robimy, jeżeli wanna jest na przykład zagłębiona dotąd albo dotąd? O ile to jest jeszcze bardzo minimalny dostęp i zostawimy trochę miejsca, żeby ten panel ściągnąć, no to jeszcze, jeszcze ok, ale jeżeli wanna jest zagłębiona dotąd, a tutaj mamy już na przykład, załóżmy, deskę tarasową zaraz obok, no to tu nie ma, to raz, że nie ściągniemy tego panelu, a dwa, że serwisant no musiałby co, ja w jakiś taki sposób wsadzać tam rękę i po prostu na ciemno. Z tego co wiem, nasi serwisanci jeszcze nie mają, tak jak chirurdzy w najlepszych szpitalach, kamer i po prostu robotów, które będą tam w środku wszystko operowały zdalnie, a tutaj nasz serwisant sobie joystickiem będzie pracował. Więc dopóki technologia nie będzie na takim wysokim poziomie, niestety są, no jest tutaj rozwiązanie takie, że po prostu zostawiamy dużo przestrzeni od tej zabudowanej wanny. Wyobraźmy sobie, że tutaj idzie deska tarasowa. Zostawiamy na przykład sześćdziesiąt centymetrów, osiemdziesiąt optymalnie, nawet troszeczkę więcej i po prostu tutaj te deski potem demontujemy, czyli po prostu serwisant może sobie, że tak powiem, wskoczyć tutaj do tego zagłębienia, ściągnąć ten panel, odłożyć go gdzieś na bok, no i po prostu zajrzeć do tej wanny i ewentualnie przeserwisować wszystko, czy jeżeli jest taka potrzeba, to coś po prostu naprawić, wymienić i tak dalej.
Więc to jest no po prostu rzecz, którą trzeba uwzględnić, jeżeli ta wanna ma być na przykład zagłębiona w tarasie. Te panele tutaj, które pójdą podłogowe, muszą po prostu być demontowalne. Kolejne niezbyt fortunne rozwiązanie, czyli właśnie zagłębienie wanny bardzo takie, bym powiedział, głębokie, czyli aż do niecki, czy powiedzmy dotąd, powoduje, że właśnie przy tych aspektach takich rodzinno-towarzyskich jest jeszcze jeden aspekt taki. No wyobraźmy sobie, że siedzę tutaj na leżance, mam głowę po prostu gdzieś tutaj w tych rejonach i wyobraźmy sobie, że tutaj jest podłoga, tak? I ja na przykład latem e, zaprosiłem sobie kolegę, który, nie wiem, e, powiedzmy jest właścicielem firmy budowlanej, odbył właśnie kilkanaście inspekcji na budowach, no i przychodzi ze mną pogadać, no staje koło mnie i tak naprawdę mam trzydzieści czy czterdzieści centymetrów od mojej twarzy jego spocone stopy. No oczywiście niektórym by to nie przeszkadzało, dla niektórych jest to no mało takie, bym powiedział, rozwiązanie komfortowe. Nie jest to jakiś najpoważniejszy minus, no ale mimo wszystko jest to jakiś minus. Natomiast poważniejszym minusem związanym z takim pełnym zagłębianiem wanny, czy bardzo takim wysokim, jest to, że wyobraźmy sobie, że tutaj nie ma pięknego lata, liście nie są zielone, tylko już żółcieją, złota polska jesień i liście zaczynają po prostu opadać. Liście opadają na ziemię, no i teraz wyobraźmy sobie silniejszy podmuch wiatru. Silniejszy podmuch wiatru, który podnosi po prostu te wszystkie liście i w przypadku wolno stojącej wanny jacuzzi, no co się wydarzy? No te liście po prostu uderzą o budowę i gdzieś tam polecą bokiem. Jeżeli z kolei wanna będzie całkowicie zagłębiona, no to tutaj nie ma tej bariery obudowy. Tu po prostu wszystko idzie w ten sposób. Jeżeli wyobrazimy sobie, że tutaj jest jakby poziom ziemi, to wszystko idzie w ten sposób i po prostu ładuje się do wanny. Naprawdę, szczerze, nie polecam tego rozwiązania. E, więcej problemów i wydaje mi się, że ten minus naprawdę mocno waży na tej wadze plusów, minusów w tę stronę, że jednak to rozwiązanie z zagłębianiem pełnym wanny nie jest optymalne. Latem oczywiście, jeżeli to nie są liście, to mogą być inne rzeczy, to może być pył, to może być piasek, nie, w zależności od tego, w jakim miejscu stawiamy wannę, te zagrożenia będą się troszeczkę między sobą różniły. Kolejnym mniej znaczącym aspektem jest to, że często w czasie jakiegoś spotkania rodzinnego, spotkania z przyjaciółmi, nie wszyscy uczestnicy ładują się do wanny, po prostu siedzą w gorącej wodzie, masują się. Niektórzy chcą właśnie tak jak ja, czy tak jak ta dziewczyna na tym banerze, który wcześniej sobie tam oglądaliśmy, chcą uczestniczyć po prostu, można powiedzieć, troszkę biernie, właśnie w ten sposób, jak ja, opierając się, pijąc sobie drinka, rozmawiając tutaj z nami, natomiast nie chcą po prostu wchodzić do wanny. Wyobraźmy sobie teraz sytuację, że ta wanna jest zagłębiona całkowicie albo połowicznie. No takie po prostu wspólne spędzanie czasu wtedy odpada. Jedna osoba czy dwie siedzą w wannie, a drugie jak stoją obok, to tak naprawdę tworzą, że tak powiem, zupełnie inną podgrupę, czyli zajęcia w podgrupach, a nie integracja. A przy wannie jacuzzi też chodzi o to, żeby razem po prostu z rodziną, z przyjaciółmi miło, jakościowo, wartościowo spędzać po prostu razem czas. Jest jeszcze jeden aspekt, na który też trzeba zwrócić uwagę, jeżeli mówimy o wannie zagłębionej. Wyobraźmy sobie wanna wolno stojąca, taka jak tutaj, wchodzę do wanny, czyli bez żadnego problemu, tak, tutaj powiedzmy, jak chcę sobie wejść, przekładam nogę i mam tą barierę do pokonania, czyli właśnie ten taki etap wchodzenia. Jeżeli tego nie ma, bardzo łatwo jest mieć takie uczucie, jak schodzimy po schodach i się spodziewamy, że jeszcze jest jeden schodek, a go nie ma, albo spodziewamy się, że nie ma schodków, a jest jeszcze jeden. Efekt takiego wpadnięcia, tracimy równowagę, łatwo o wypadek, a gwarantuję, w zetknięciu z tą niecką z Rigid Bondu, która jest dziewięć razy silniejsza od włókna szklanego, naprawdę siniaki będą straszliwe. Dodatkowo bądźmy ze sobą też w zupełności szczerzy. Lubimy, siedząc w jacuzzi, wypić sobie drinka, strzelić sobie piwko. Nie zawsze jesteśmy w stanie odpowiadać też za naszych gości i co się jakby wydarzy. No i właśnie takie wchodzenie, jeżeli wanna jest po prostu tutaj jakby na równo zrobiona i po prostu ktoś robi coś takiego i leci do środka, no jest ryzykowne. Ślisko też i tak dalej, wiadomo, wystarczy się poślizgnąć i lecimy. Tutaj można się zatrzymać w pewien sposób, tak? Ma to też znaczenie, jeżeli rozpatrujemy kwestię dzieci jako użytkowników, tak? Dziecko musi sobie wejść po tych schodkach tutaj spokojnie, prze jakoś w ten sposób się, że tak powiem, wturlać do tej wanny. Natomiast jak jest na zero, no to co? Pędzi, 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 zahaczy tutaj nogą o to, leci głową tutaj w nieckę i naprawdę będzie, e, będzie bolało. E, także <clears throat> tutaj ten aspekt wchodzenia, przekraczania bariery przy mocno zagłębionych jacuzzi też po prostu wziąłbym pod uwagę. Omówiliśmy sobie już tutaj plusy, omówiliśmy sobie minusy. No i na koniec warto sobie zadać właśnie pytanie, czy te plusy równoważą minusy. Obiecałem na początku odcinka też em, taką ciekawą historię, e, anegdotę, można powiedzieć. Jeden z naszych najbardziej doświadczonych serwisantów opowiadał e, mi, że jeden z klientów, który ma pe-, w pełni zagłębioną wannę, e, umieścił ją na dwóch, e, takich no, kompresorach jakby od ciągnika siodłowego. I po prostu w momencie, kiedy wanna ma zostać serwisowana, to po prostu naciska coś i po prostu wanna wyjeżdża po prostu do góry. No oczywiście, e, na każdą jakąś bolączkę zawsze znajduje się, e, rozwiązanie. E, natomiast no pytanie, czy klienci zazwyczaj chcieliby coś takiego planować, e, mm, żeby mieć takie coś po prostu u siebie, no raczej wątpię. Jest to, bym powiedział, taka troszeczkę, e, anegdotka, e, historia ciekawa, mm, ciekawostka. E, natomiast generalnie no, e, polecam wszystkim, żeby po prostu sobie zważyć te plusy, minusy i po prostu podjąć decyzję taką, która będzie oparta nie tylko o to, ile trzeba wydać pieniędzy teraz, e, jak to będzie wyglądało czasowo, e, jak to będzie wyglądało wizualnie, ale też w jaki sposób będzie się z tego korzystało teraz, e, za pięć lat, za dziesięć i tak dalej. E, Tyle z mojej strony. E, Zapraszam do oglądania, e, innych filmików, na których też omawiam ciekawe różne aspekty. Jeżeli masz jakieś pytania związane właśnie z zagłębianiem wanien jacuzzi, no to po prostu sięgnij po telefon. W opisie filmiku jest, e, mój numer telefonu, zadzwoń do mnie i po prostu omówimy sobie Twój indywidualny przypadek. No to tyle, pozdrawiam, cześć.